Jedną z takich mniej znanych roślin, chociaż dość często występujących na takich różnego rodzaju nieużytkach, ale również w sadach, jest ta roślinka, która nazywa się ostrzeń pospolity. Ostrzeń pospolity. Ona należy do takiej rodziny, która w tej chwili nazywa się ogórecznikowate. Ten ostrzeń pospolity jest rośliną dwuletnią, czyli teraz jest w pierwszym roku, ponieważ mamy już późne lato, a roślina ma zaledwie rozetę liściową. W drugim roku wytwarza dość wysoki pęd, może do 1,5 metra wysokości w dobrych warunkach i kwitnie. Kwiaty nie są jakieś szczególnie ładne, ale przyciągają owady. Roślina jest miododajna, ale tutaj w tym przypadku nie o to chodzi. Ta roślina dawniej była wykorzystywana do odstraszania gryzoni, szczególnie myszy i szczurów. W jaki sposób? Dlatego, że roślina pachnie takimi mysim i szczurzym moczem. Czyli tak, jak oznaczają to samce właśnie niektórych zwierząt, zaznaczają swój obszar, gdzie występują, gdzie teren już jest zajęty i konkurent nie powinien tutaj wchodzić. A więc właśnie to podobieństwo zapachu do właśnie tego moczu gryzoni powoduje, że one myślą, że to teren jest zajęty i po prostu nie wchodzą na ten teren. Stąd też dawniej wykładano tą roślinę przeważnie tam, gdzie trzymano jakieś produkty zebrane z pól, jakieś zapasy w różnego rodzaju spichrzach, komorach itd. Więc ta właściwość tej rośliny była kiedyś dość znana. W tej chwili w zasadzie o roślinie zapomniano zupełnie. Ciekawostką jest też, że roślina zawiera strychninę. To nie jest tak do końca. Ta strychnina oczywiście jest w tej chwili wykorzystywana w medycynie, ponieważ ona jakby w niewielkich mikrodozach powoduje zwiększenie naszej wydolności fizycznej, ale oczywiście w większych dozach jest toksyną. Roślin, które zawiera taki składnik jak strychnina, w zasadzie poza tą rośliną ja więcej nie znam.